Po mszy świętej uroczystości dożynkowe otworzyli gospodarze ziemi myszkowskiej i niegowskiej. Tradycyjnie już starosta i starości na dożynek wręczyli włodarzom bochny chleba do sprawiedliwego podziału.
Oby ten chleb był dzielony bardzo sprawiedliwie. Oby nikomu z naszych tutaj go nigdy nie zabrakło.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Wielki szacunek. Proszę dzielić godnie i sprawiedliwie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
W tym roku rolnicy nie tylko walczyli z czasem, by w terminie zebrać plony, musieli też zmagać się z żywiołami.
Pogoda bardzo w tym roku nie sprzyjała i ciągle deszcze przeszkadzały w zbiorach. I do tej pory jeszcze stoją na polach żniwa. My szczęśliwie wczoraj zakończyliśmy żniwa, ale ogólnie bardzo, bardzo ciężko w tym roku, jeśli chodzi o pogodę dla rolników do żniwa.
Starosta dożynek zauważa, że z roku na rok ludziom na wsi żyje się gorzej.
Czasy są zdecydowanie cięższe niż ostatnie 2 czy 3 lata. Warunek ekonomiczny jest niestety ujemny i dlatego perspektywa jest coraz gorsza. Na dodatek ten rok tutaj Polski naszej południowej nie sprzyjający dla nas producentów, więc tym bardziej jest to dla nas ekonomicznie nieuzasadnione takie egzystowanie. Jest to balansowanie na granicy opłacalności ekonomicznej.
Dlatego Wojciech Picheta, starosta powiatu myszkowskiego, szczególnie dziękował rolnikom za cierpliwość i trud,
Jaki włożyli w to, żeby jednak mimo tej trudnej pogody zebrać to ziarno, z którego w tej chwili wypiekli wspaniały chleb, którym będziemy starali się sprawiedliwie wszystkich tutaj obdarować, żeby każdy mógł skosztować, żeby nikomu tego chleba na następny rok nie zabrakło.
Wójt gminy Niegowa docenia pracę ludzi wsi, tym bardziej, że...
Rolnikom żyje się bardzo trudno. Mamy różne gleby od drugiej klasy po szóstą klasę. Także południowa część to typowo gmina turystyczna, natomiast wschodnia część typowo rolnicza.
A ten rok dla ziemi niegowskiej był dodatkowo wyjątkowo trudny.
Nawałnica, która przeszła przez teren gminy, zniszczyła ponad 28 budynków mieszkalnych, gospodarczych. Ucierpiały na tym także płody rolne.
Za ten chleb będzie jeszcze bardziej smakować.
Bo on był w bardzo trudnych warunkach zbierany i dlatego w takim wielkim mozole myślę, że będzie tym bardziej lepiej smakował.
A co samym rolnikom przeszkadza najbardziej? Prawo unijne czy może kapryśna aura?
Powiedziałbym, że w tej chwili 50 na 50. Zarówno prawo nie jest dostosowane do warunków nowoczesnego gospodarowania, jakie promuje się w Unii, i nie zdąża albo nie nadąża za kierunkami produkcji w rolnictwie. Rolnictwo bardzo się zmieniło na przestrzeni 10 lat i my rolnicy bardzo jesteśmy sfrustrowani niejednokrotnie, gdy nam się, może w ten sposób powiem, wdzięczni byliśmy, żeby nam nie przeszkadzano, a my sobie poradzimy.
Święto plonów, które w Polsce obchodzimy od XVI wieku, zakończyły występy artystyczne.